Bóg działa. Bardzo się raduję z tego, że na wielu miejscach Pan Bóg się dotyka ludzi na różny sposób, a bardzo często w taki sposób, którego nie oczekiwałem. Byłem na jednym miejscu z żoną, a był tam człowiek, który był na wózku utrapiony tym, że ten jego stan się nic nie poprawił. Jego bliscy i mili mówili, że tak od pół roku nie ma żadnej poprawy i czy byśmy mogli się za niego pomodlić. Tak poszliśmy z żoną i naraz Duch Święty dał objawienie i powiedziałem mu: dlatego jest twój stan taki, ponieważ nie masz uregulowanych swoich stosunków i relacji z innymi. Masz rozbite relacje ze swoimi dziećmi, masz rozbite relacje z wierzącymi braćmi i siostrami. Ty nie masz przyjaciela, z którym byś się mógł rozmówić, który by cię mógł zrozumieć i to właśnie blokuje łaskę Bożą w twoim życiu. Idź i proś o odpuszczenie. Proś Pana, aby ci był miłościwy. A potem Pan Jezus cię uzdrowi. On zaczął płakać i bardzo go to bolało. Pytałem go, czy byłby chętny iść do swoich synów i do tych, z którymi ma rozbite relacje? Powiedział: tak, chcę to wszystko naprawić. Ślubował, że to wszystko da do porządku i powiedziałem mu, kiedy ty wypełnisz słowo Pana, wtedy On wypełni swoje słowo w twoim życiu, a znakiem tego, że tak się stanie, będzie to, że naprawisz dach w swoim domu. On wiedział, że mu przecieka dach i kiedy usłyszał, że Pan się dotyka jego dachu, zaczął się tak radować. A ja, widząc jego wiarę, pomazałem go olejem. Jego domownicy pomagali mu wejść z rana na wózek, a wieczorem pomagali mu wyjść z wózka do łóżka, przy tym miał wiele cierpienia. Ci, którzy byli obok, też mieli z nim utrapienie. A teraz on się tak raduje, pomazałem go olejem w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i rozkazałem tej chorobie, aby odeszła od niego. Ogłosiłem mu wolność, że Pan Jezus mu odpuścił i oczyścił z jego grzechów i go uzdrowił. On się tak bardzo radował, a myśmy z małżonką widzieli, że nasza służba się już skończyła. Objęliśmy go i pożegnali, udając się ku wyjściu. On był taki pocieszony i zachęcony, że chciał nas odprowadzić i tak rękami wprawił w ruch wózek i jechał za nami. Ale nie wiedział, jak przejść przez próg domu i starał się jakoś, ale mu to nie szło. Wstał z tego wózka, przełożył ten wózek przez próg, a wtedy się przekonał, że stoi o własnych siłach i już nie potrzebuje wózka. Taki jest dobry Pan. Nigdy Bóg nie czyni tak, jak my byśmy to sobie przedstawiali, ale tak, jak On chce. To jest tak dobre, że się z tego możemy cieszyć, widząc, jak On pracuje tak, jak chce.